Typy osób podczas oglądania meczu. Fan Konara to ten, to jak ci wygra, no to już nie powiesz mu nic, bo on ci nad uchem będzie wrzeszczał. Koryryno! Albo na przykład dajmy tutaj Real Madryt. Rea Conerete. Powie ci byle co, a ty będziesz to próbować zrozumieć. Przekąski, dlatego to tylko liczą się przekąski. Nawet nie wie, co gra za klub. Ale dobre to jest. Ej, ojciec, nie jedz mi nawet tej pizzy. Ale ja nawet kawałka nie zjadłem. O, Barca wygrała. Jupi, jupi, jupi. Ojca dawniej nie widziano i nie widać. Hejter klubu. Ja na przykład jestem Realu Madryt. Kurde, Barca, Barca! Barca, dajesz z Realem! Dajesz! Jak Real wygrał. Nie, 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 ty mi nie powiesz, że Real ma wygrać. Je! Chodź! Dom nie mógł zasnąć przez wyklnięcie. Ten, co nie umie oglądać meczu. Tata, włączmy TVP ABC. Tata, SpongeBoba! Co to jest ta Barcelona i te Jak mecz się skończył, słyszeli tylko SpongeBob, SpongeBob. Ten od editów. O, mamy telefon, nagrywamy cały mecz. O, to będzie dobre, Rafinha strzela gola. Bardzo dobre ujęcie tego wszystkiego. Kurde, jak nie można dawać editów do sieci? No ja nie mogę.